Hej, hej, witajcie! Z tej strony TheWojwym, a to pierwszy odcinek z serii, nowej serii, czyli Kingdom Rush. Jest to oczywiście gra darmowa, przeglądarkowa, oczywiście link do tej gry będziecie mieli w opisie, więc zaczynajmy. O co w ogóle w tej grze chodzi? Yy, stawiamy wieżę i napierdzielamy w wszystkie stworki, które nacierają, żeby za-, znaczy, żeby zniszczyć naszą drogocenną twierdzę, której w ogóle nie widać na mapie. Dobra, start game. Yy, stworzymy sobie nową grę, oczywiście trochę tam tej gry przeszłem, więc zaczynamy, słuchajcie, tutaj mamy różne, yy, tutaj mamy herosów do wyboru. Oczywiście żadnych herosów nie mam, yy, i tych yy, herosów możemy kupić za gwiazdki, chyba tutaj potrzebna piętnaście gwiazdek za jednego herosa, a gwiazdki zdobywamy oczywiście za e, zwycię-, zwycięstwo e, w bitwie i za dobre zwycięstwo dostajemy oczywiście trzy gwiazdki, tam trzeba trochę tych zwycięstw zrobić, e, żeby po prostu jakiegoś tam herosa sobie e, dokupić. Tutaj mamy ulepszenia tych wszystkich e, budowli, które są w tej grze. Tutaj mamy łucznictwo, tutaj mamy e, natarcie, po prostu nam chłopki wychodzą z takie jakby takie mini twierdzy i po prostu nawalają, e, nasze z mieczy nawalają we wszystkie stworki. E, tutaj mamy magów, e, strzelają magią, tutaj mamy moździerz, e, tutaj mamy nalot z gór tak jakby, e, z takich komet i o, tutaj mamy wieśniaków takich, ale ja będę tych wieśniaków nazywał cyganami. E, no dobra, e, więc e, zaczynajmy. E, pierwszy poziom damy sobie na normal i do bitwy. Dobra, taką mapę tutaj mamy. E, tutaj wszystko nam pisze pięknie, ładnie, o co w ogóle chodzi. E, czemu się lagło? Lagło mi się. No nie wierzę. Dobra, słuchajcie, już wszystko pięknie, ładnie naprawiłem, więc możemy zacząć grę. E, tutaj takie pola mamy, chyba tutaj będziemy stawiać, znaczy na pewno będziemy stawiać nasze budowle, więc e, tutaj stawimy sobie e, budowlę łucznictwo. E, tutaj tak samo. E, a tutaj naszych dzielnych wojowników, słuchajcie, dobra. E, trzech nam wychodzi, tutaj możemy zmieniać spokojnie pozycję, e, gdzie one mają e, się zdobyć. Zaczynajmy. E, tutaj nam pisze start, czyli pierwszy na siedem. No więc siedem start trzeba przetrwać jakoś. E, a jeżeli dojdą nam te chłopki, to za jednego tego stworka ubywa nam jedno serduszko. Dobra, więc gramy. Eee, o, dostaliśmy piętnaście kasy za wcześniejsze wypuszczenie właśnie tych wszystkich naszych stworków. Dobra, yy, wieże nam napierdzielają pięknie, ładnie, dobra. No, napierdzielaj w nich. Ten zaraz ucieknie. No, następne, spokojnie. Dobra, odblokowało nam się nasze cygaństwo. Ja, cygaństwo nam się odblokowało. Więc możemy naszych dzielnych cyganów wypuścić, żeby po prostu napierdzielali w nich.
Dobra, e, cygani e, pięknie napierdzielają. Nasze łucznictwo e, pięknie nam tutaj pomaga. Słuchajcie, jeżeli e, będziecie mieć większy poziom po prostu w tej grze, znaczy większy poziom tych, e, jak by to powiedzieć, e, większy poziom e, tych wszystkich misji, e, to po prostu będziecie mogli sobie tutaj ulepszać te wieże. Ale oczywiście więcej tych materiałów z tej gry będzie, więc wam mniej więcej pokażę, jak to wygląda. Albo sami sobie zagrajcie, oczywiście ten link do tej gry będziecie mieć w opisie. Dobra, tutaj nam te stworki pięknie nic nie robią, bo jesteśmy za mocni. Mamy już sto pięćdziesiąt siedem kasy, więc ja sobie tutaj jeszcze uraczę jedną flanką tych e, e, naszych ukochanych kolesi i sobie tutaj wypuszczę. Tutaj damy łucznictwo. Dobra, wypuszczamy wcześniej nich, żeby po prostu mieć więcej kasy, nie ma na co czekać. Dobra, to chyba są bossy teraz. osiemdziesiąt H P mają. O Boże, teraz będzie ciężko z nimi. To w ogóle praktycznie nic nie robi to łucznictwo, o Boże. Dobra. Jak widać, pięknie napierdzielają w nich. A my tutaj teraz sobie coś... Nic nie zbudujemy, bo nie mamy kasy. Hajsu nie mamy, bida w domu. Dobra, następna flanka poszła. A tutaj się respią co dziesięć sekund. jeden trzy damage'a, mało troszkę, ale dobra. Yy, mamy hajs, więc możemy postawić to. Dobra, nasze cyganie atakują w niego. Czemu nie nawala? A to zaś, przecież ma zasięg chyba. Albo nie ma, nie wiem. O Boże, jak to wygląda teraz. Naprawdę ciężko trochę. No ale tutaj łucznicy powinni dać radę. Albo dać cyganów. Nie dam, nie dam cyganów. Dam tutaj, żeby pomogli. Słuchajcie, dobra, ostatnia flanka idzie. Dostaliśmy właśnie moździerz z góry, czyli te komety, które się palą. Będą na, nas, znaczy tych wrogów atakować. Czyli starczy nacisnąć tutaj i teraz nawalać w nie. Dobra, szukamy tutaj dobrego miejsca i teraz. Dub, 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 Boże, jaka masakra, rzeźnia. Totalna rzeźnia, dobra, cyganie niech pomogą. Da się tych cyganów, nie da się przesuwać cyganów. No ale teraz powinno dać radę. Yy, dobra. Tutaj wy tutaj idźcie, pomóc im. No i pięknie, chyba zwycięstwo, na pewno zwycięstwo, słuchajcie. Starcie wygrane. Dostaliśmy trzy gwiazdeczki. Starcie wygrane i teraz możemy coś za te gwiazdeczki y, ulepszyć. I teraz jak widać e, następny poziom na mapce i za te gwiazdki możemy sobie ulepszyć. Dobra, ja sobie tutaj ulepszę, żeby tańsze było, żeby to celniejsze i teraz... Dobra, ulepszę nas, naszych dzielnych wojowników. Zatwierdź. No, to by chyba było na tyle, słuchajcie, więcej materiałów na pewno z tej gry będzie. Trzymajcie się, cześć!